Witam Was serdecznie, pozdrawiam. Jesteśmy w parku obok szkoły numer 8. I właśnie od samego rana zaczęło padać i jeszcze taka wrzawka pada. Ale bardzo ciepło jest na dworze. Za 22 stopnie. I duszno. Widzicie kałuże. Po miesiącu zaczęło dobrze padać. Po miesiącu dopiero zaczęło padać tak długo. I wkrótce będzie ten park remontowany. Oczywiście. No, pozdrawiam Was. Jeszcze troszeczkę tam rży, trochę deszcz, trochę pada. I widzicie. Aż ptaki sobie wodę piją tam. I się kąpią w niej. No. I dopiero się robi zielono.